Tutaj Tomson Bros. Dzisiaj sobie tworzymy te cztery rzeczy. Jak widzicie, trochę uzbierałem tutaj. Tu stworzyliśmy.
Siemano, tutaj siostra Thompsona Braus.
No to zacznijmy od małej skrzynki.
Zacznijmy
Cyk. Punkty Jackie, punkty do Belle.
raz Big Box.
No, coś tam szepcze. Siostra. dziewięć to Jessie i dwanaście do trzy. No i teraz mega box i piąteczka. Ajajaj. dwadzieścia do Byronka, dwadzieścia do Maxa, pięćdziesiąt cztery do Poco, pięćdziesiąt siedem dla Shelly, osiemdziesiąt dla Karla i bonusik. No i może jeszcze jakiś meczyk. Aj, nie na piłkę. No duo mi się zawsze mi, bo to było zawsze duo. Duo sobie zagramy. No. Naładujmy sobie ulcika. Gadżet mamy do buza. I bum, bum, bum. Na dwa hity. Bum. I sobie kolejny ulcik naładujemy. Życie trochę uzbieram, mam mało. Czekajcie widzowie. O, bum, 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 bum. Rozwalony. sześć powerów mamy. Dawno nie grałem meczu. W ogóle jak nagrywałem. To jakieś skrzynki otwierałem zawsze. O, o, widzowie, widzowie, możemy to wygrać. Wygramy to, wygramy to. Dla widzów wszystko. Boom! A po co sobie nie marnować ult? No i tak jak mówiłem. No jeszcze zaliczyliśmy misję, prawda, na burze. To może jeszcze wbiję tego Xboxa. Zrobimy sobie misję na Shelly. Na to, bo na to się szybko wbija, widzowie. Nie pomyślałem. Możemy tu wygrać pięć bitew. Trzy, cztery. Bum, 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 bum. Kurde! Aj, piąte miejsce. No się nagrywa już trwa trzy minuty. Trzecia minuta.
No. No to gdzieś tak. Zium. Tak jest. Mamy win. Wbijemy. To za... A, nie będziemy grać na bossy, bo się długo gra. Zanim się rozwali ten save. W ogóle gadżet mamy chyba, tak? Nie, nie mamy. Tak jest, już mamy chyba wbite. Chyba wbite mamy już, widzowie. Czy, czy tak mamy już wbite? Dobra, no i ostatni Big Box na tym odcinku. I chwila decydująca. Aj, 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 aj. Nic. No i, a właśnie jeszcze bym chciał zagrać tym skinem, bo nie gram jeszcze. I doszła w ogóle nowa postać, F się nazywa.
Właśnie go próbujesz.
Patrzcie. No ale ja go próbowałam już jeden raz, tylko że bez skina. A jaki ma ult? Bo ult to miał ma na inny. A pokażę wam teraz zwykłego. Jaka jest różnica. Boom. I lecimy do tego Ewę, patrzcie. Nowy zadymiarz. Niedawno doszedł. Patrzcie. Tak bije. Podobnie. Ale ult, ult inaczej wygląda. Patrzcie. A i zobaczcie, co ten ult robi. Patrzcie, wybuchają i lecą te i tak zatruwają. O, tutaj odrodzimy. Spróbuj zabić. Boom. Eee, widzi, ale to ma strasznie mało życia. No i to